Kto mnie nachodzi?
Jestem Wiedźminem. Trudnię się zabijaniem potworów.
Czemu wchodzisz z bronią do mojego domu? Ja nic nie mam.
Spokojnie, nie zrobię ci krzywdy. Chcę tylko zadać kilka pytań.
Ja nic nie wiem. Nie gadam z obcymi.
Nazywam się Geralt. Teraz już znasz moje imię.
Napij się ze mną, panie Gerwant. Rozumiesz? Kto nie pije, ten kapuje. A ja nie lubię kapusi.
Wypijmy.
O najważniejsze nie spytałem. U wielebnego byłeś?
Jasne.
Bo on... Sygnet wieczny.
Coś mi się zdaje, Odo, żeś pana Gerwanta chciał wykiwać.
Tak? Niby kiedy?
Z tym plewieniem, hipokryto. Zoltan już mi powiedział, że mogę z tobą w kości pograć.
No mówże!
Jesteś żołnierzem?
Nie jestem. Co wam do tego?
Zauważyłem zbroję.
Należała do mojego brata. Walczył pod Brenną i w kilku innych bitwach. Nie lubię wojskowych. Poza moim bratem, rzecz jasna.
Spokojnie, nie jestem żołnierzem.
No mówże!
Są w okolicy jakieś potwory?
Czasem w nocy słychać okropne wycia od strony wioski. Aż mleko od nich kwaśnieje.
Zauważyłeś jeszcze coś niezwykłego?
Razu jednego mgła pod zajazdem była straszna i drogę zmyliłem. Doszedłem aż pod chałupę wiedźmy i zobaczyłem tam wielką bestię wgapioną w jej okna.
Powiedz o niej coś więcej.
Kto by się tam przyglądał, panie? Jam nie wiedźmin. W strachu, żem ruszył z powrotem. Mało nóg nie połamał, ale tęgie było bydle niby koń. I dymiło, i skrzyło jakby z pieca.
Na razie. Wysłał mnie wielebny. W czym mogę ci pomóc?
Wielebny zawsze o nas myśli. Plotki już do mnie doszły, wiem czego chcesz. Mam pewien problem z ogrodem.
Nie jestem ogrodnikiem.
Pozwól mi pan skończyć, panie Gerwant. Jakiś czas temu dziwne rośliny wyrosły w moim ogrodzie.
Te rośliny są żywe. Dopóki były małe, były całkiem pożyteczne. Jadły krety i owady.
W takim razie gdzie leży problem?
Teraz są ogromne. Wielkie jak człowiek z ogromnymi gałęziami. Na szczęście za dnia się zakopują. Ale nawet wtedy boję się podejść.
Zobaczę, co się da zrobić. Ale będzie cię to kosztowało sto dwadzieścia orenów.
Mogę zapłacić pięćdziesiąt. Panie Gerwant, wypijmy na pochybel zielsku.
sto dwadzieścia, a nie orena mniej. Na pochybel.
Ej, siedemdziesiąt orenów za dwa chwasty to i tak zdzierstwo.
Mówiłem sto dwadzieścia.
Żyć jakoś muszę, jeść, coś wypić, a właśnie zdrowie. Osiemdziesiąt to moja ostateczna cena.
Moja strata, niech będzie sto.
Stoi jeszcze rozchodniaczka.
Wybiłem potwory z ogrodu. Płać.
O co wam chodzi, panie Gerwant? Chcecie wasze osiemdziesiąt orenów? Proszę.
Umowa była na sto.
Nie wydaje mi się, mimo że krzynę wypiliśmy, pamięć mnie nie zawodzi.
Nie przeginaj.
Już, już, to wasze. Wyście szaleni są. Mówiłem nie iść nocą w pijanym widzie, potwory ubijać, ale się uparliście. Boję się was, panie Gerwant.
Oj, ludzie, nigdy się nie zmienicie. Głowę za was nadstawiam i jeszcze mnie oszukać chcecie. A, nieważne. Nie zapomnij powiedzieć wielebnemu, że ci pomogłem.